Drugi list do Koryntian, rozdział 8. Bracia, pragniemy, byście wiedzieli o łasce Boga udzielonej kościołom Macedonii. Chociaż zostali doświadczeni przez wielkie utrapienie, ich ogromna radość i skrajne ubóstwo zaobfitowały bogactwem szczodrości. Na miarę swoich możliwości, a nawet, o czym mogę zaświadczyć, ponad swoje możliwości, sami prosili nas usilnie o łaskę współuczestnictwa w posłudze na rzecz świętych. Uczynili nie tylko to, czego się spodziewaliśmy, ale zgodnie z wolą Bożą samych siebie ofiarowali najpierw Panu, a potem i nam. Poprosiliśmy więc Tytusa, aby on, który rozpoczął wśród was to dzieło łaski, doprowadził je do końca. Jak obfitujecie we wszystko, w wiarę, słowo, poznanie, gorliwość i miłość, której nauczyliście się od nas, obyście także w tę łaskę obfitowali. Mówiąc o tym, nie nakazuję wam niczego, ale wskazuję na gorliwość innych, aby poddać próbie szczerość waszej miłości. Znacie przecież łaskę naszego Pana Jezusa Chrystusa. On, będąc bogaty, dla was stał się ubogi, abyście wy wzbogacili się Jego ubóstwem. W tej sprawie taką mam opinię. Skoro nie tylko zaczęliście działać, ale jako pierwsi podjęliście już przed rokiem postanowienie, to pożyteczne będzie dla was, jeśli doprowadzicie to dzieło do końca. Ochoczo postanowiliście, więc teraz zrealizujcie to według waszych możliwości. Postanowienie jest oceniane nie według tego, czego się nie ma, ale według możliwości realizacji. Nie chodzi przecież o to, aby innym ulżyć, a was obciążyć, ale by było równo. W obecnym czasie wasz nadmiar zaspokoi ich ubóstwo, aby również ich nadmiar zaspokoił wasze ubóstwo i aby nastała równość. Jak jest napisane, kto miał wiele, nie miał za dużo, a temu, kto miał mało, nie zabrakło. Bogu niech będą dzięki, że rozpalił troskę o was w sercu Tytusa, który nie tylko odpowiedział na zachętę, ale w swej wielkiej gorliwości sam pragnął wybrać się do was. Razem z nim posłaliśmy brata, którego za głoszenie Ewangelii chwalą wszystkie kościoły. Co więcej, przez nałożenie rąk przez kościoły został on ustanowiony naszym towarzyszem podróży w dziele łaski, któremu ochoczo posługujemy ku chwale samego Pana.
Chcemy w ten sposób uchronić się, by ktoś nas nie obmawiał z powodu obfitych darów zebranych dzięki naszemu posługiwaniu. Staramy się bowiem postępować dobrze, nie tylko przed Panem, ale także przed ludźmi. Z nimi też posłaliśmy naszego brata, którego gorliwość wielokrotnie mieliśmy możliwość wypróbować. Teraz jego gorliwość jest jeszcze większa, gdyż ma do was wielkie zaufanie. Jeśli więc chodzi o Tytusa, to jest on moim towarzyszem i współpracuje ze mną ze względu na was. Nasi bracia natomiast to wysłannicy kościołów i chwała Chrystusa. Dlatego dajcie im poznać waszą miłość i okażcie, że słusznie chlubię się wami wobec kościołów. Kochani, w tym rozdziale mamy bardzo, myślę, jasną ideę, bardzo jasny taki sposób myślenia, tylko nie zawsze sobie go jakoś przyswajamy, nie? To jest mowa oczywiście o jakichś konkretnych problemach danych wspólnot, tak, które w jakimś tam wyniku różnych prawdopodobnie katastrof czy innych tam wydarzeń historycznych traciły zdolności utrzymania, inne kościoły zrobiły zbiórki, przekazywali je i tak dalej, i tak dalej. Pewnie można by wchodzić w takie konkretne historyczne uwarunkowania tamtych wspólnot. Ale zobaczcie, Paweł tak naprawdę mówi o rzeczy bardzo takiej uniwersalnej, że jeżeli masz nadmiar, podziel się nim. Że jeżeli w danym momencie ty masz więcej, wystarcza ci i masz jakiś dodatek, nie? Podziel się. On to oczywiście też chwali tych, którzy nawet nie mając się dzielą, ale mówi w ogóle pierwsze powinno być to, żeby rzeczy się nie marnowały, żeby rzeczy nie były nadmiarowo gromadzone, kiedy ktoś ma dużo mniej, nie? Kochani, pomyślcie o jakichś różnych nadmiarach, które macie. Tu może chodzić o bardzo wiele różnych rzeczywistości. Chodzi o pieniądze, chodzi o dobra materialne, chodzi o czas, chodzi o zaangażowanie. Jeżeli macie czegoś chociaż trochę w nadmiarze, rozdajcie to, kochani. Nie mówię, że mamy dawać tylko z tego, co nam zbywa, nie? Bo jak wiecie, najmilsza Bogu i w ogóle najpiękniejsza jest ofiara, nawet z tego, czego się za dużo samemu nie ma, nie? Ale pierwszym etapem zawsze jest jakby nie gromadzenie nadmiaru, który miałby się w ten sposób zmarnować, tylko trzeba go po prostu rozdać, nie? Pomyślcie, gdzie są takie rzeczy pierwsze nadmiarowe, które może warto wreszcie się zacząć jakby z nimi dzielić z innymi.